Grundig, Grundigowi, Grundigiem. <laughs> Ale chyba weźmiemy ten z góry, bo będzie chyba łatwiej. Zaczynamy. Z informacji, jakie dostałem, wyszło, że sprzęt był sprawny, po dłuższym leżakowaniu został podłączony do sieci, tylko coś błysnęło i skończył się jego żywot. Z tego co wiem, pan ma fotowoltaikę, dwieście pięćdziesiąt woltów mogło być w sieci, sprzęt ma definitywnie dwieście dwadzieścia na klapie. Czy to to? Może, ale jak już ktoś napisał, oby nie tranzystory Darlingtony w końcówce mocy, bo to po nas będzie. Sprzęt ewentualnie, jakby ktoś był zainteresowany, będzie wystawiony na sprzedaż. Piszcie w komentarzach, przekażę numer do właściciela. No jakby nam się żarówki spaliły, to mamy ściągę, jak je kupić. Tutaj niestety, chociaż na tamte czasy czego się spodziewać, takie zaciski głośnikowe. No i co? Klasycznie Dinów pęk. Tutaj na podziw dwa wyjścia, wejścia antenowe siedemdziesiąt pięć i trzysta ohmów. Hmm. Tutaj chyba jest do wyboru czułość wejścia fono, ewentualnie wymiana go na przykład na zwykłe liniowe wejście. No nie każdy miał gramofon. Max dwieście pięćdziesiąt watów. No może być fajny potencjał sprzętowy. Dobra, już nie zanudzam. Zaglądamy do środka. Sprzęt wygląda naprawdę zjawiskowo, wypełniony po każdy koniuszek. Transformator robi chyba największe wrażenie, bo jest po prostu gigantyczny. Tutaj jest przeniesienie <laughs> przełącznika sieciowego. No i to nas też prowadzi od razu do płyty rozdzielenia zasilania. I co my tu widzimy? Tak, czarno to widzę. Chyba tutaj będziemy musieli wymienić bezpiecznik. Odpalimy wzmacniacz przez żarówkę zabezpieczającą. I będziemy chyba musieli mocno trzymać kciuki. Jednak szybko, oglądając go dokładniej, zorientowałem się, że te Darlingtony, których tak naprawdę w sumie nie da się kupić oryginałów, bo już to przerabiałem, a przerabiałem to w Bang and Olufsenie w B O Masterze pięć tysięcy, tak? Też mam uszkodzone tranzystory, raz je wysadziłem już i nie wiem, co dalej robić. Będę musiał chyba przerobić to na zwykłą końcówkę mocy z dodatkową parą tranzystorów. Ale dobra, to może być nawet przyzwoite granie. Zobaczcie, takie cudo. S jeden, dwa ampery. Taki też włożyliśmy, więc wtyka do gniazda i jest przypał na maksa.
Co się stało? Gdzie jest zwarcie? Transformator by wysadziło w diabli? Może. No to się chyba zaraz naszukamy ostro. No ale oby nie tranzystory końcowe. Oby nie tranzystory końcowe. Ech, Matko Bosko Krzemowa, miej go w opiece. Po kilku chwilach zaczęło się coś pokazywać na ekranie, żarówka zaczęła coraz mniej e, świecić, czyli wszystko zaczęło jakby powoli zaczynać działać, więc zacząłem pomiar organoleptyczny. Wszystko zimne poza tym kondensatorem. On jest dosyć ciepławy, więc chyba mamy głównego sprawcę. piętnaście tysięcy mikro, kurde, trzydzieści pięć voltów. Cholera, więc trzeba będzie dwa kondensatory wymienić na coś, coś podobnej wartości. I chyba będzie sprawa rozwiązana, więc teoretycznie prosta usterka związana z wiekiem. Yy, zmienimy może na jakieś przynajmniej czterdzieści pięć pięćdziesiąt voltów kondensatory. Zaraz porozmawiam z inwestorem, co o tym myśli. Yy, druga sprawa. Yy, dobra, może wyłączę. O, już nawet L C D zaczęło działać. Czyli kondensator jest troszeczkę jeszcze bardziej ciepły. Dobra, żeby nie było petardy zaraz tutaj. Wymienimy go, no. Kurde, co tu dużo gadać. Trochę się cieszę. Ciekawe, ile człowiek będzie chciał za ten sprzęt. Jak widać, sprzęt trochę świruje. Gorzej chyba niż moje krzesło, chociaż nie wiem co gorsze. Ale sprawa jest tego typu. Kondensatora nie wymieniłem, nie mogę się doczekać decyzji właściciela sprzętu. Jak sprzęt trochę podziała, czego oczywiście nie zalecam robić, ponieważ przy takim trudnym eksperymencie taki kondensator może sam się wylutować, e, razem z dewastacją sufitu, e, więc on na ten moment już się nawet chyba przestał grzać. Ułożył się, jak to mówią, e, teoretycy nowych kondensatorów, które mają słabsze parametry niż używane, że po czasie dostają, e, układają się i dobrze działają, ale to nie zmienia faktu, że żarówka dalej świeci podczas pracy w standbyu, więc ten kondensator jednak w porównaniu z tym drugim jest troszeczkę już ciepły. Co tu się dzieje? Napięcia trochę pływają, więc świruje trochę odczyt częstotliwości.
Więc ja go na razie składam, czekam na decyzję, wycenę podałem, a jeżeli chodzi o naprawę, wymianę tego kondensatora, to jak dostanę oczywiście zgodę, to zrobimy najwyżej live'a. A teraz bierzemy się za chyba drugiego Grundiga, a po nim zrobimy montaż płytki podwójnej Elwy do R osiemdziesiąt czterdzieści. Ten zestaw kupiłem kiedyś od Diorowskiego. Czasem tu nawet zagląda chyba na mój kanał. Jest z wyjętymi tranzystorami mocy, bo potrzebował, ale ponoć jest przestrojony i działa. Widać na nim działania wymienionych kilka kondensatorów, więc możliwe, że nie ma lipy. A o magnetofonie nic nie wiem. Wersja osiemdziesiąt czterdzieści siedem. Nie wiem, czym się cechowała, ale chyba wytartymi opisami złącz. <laughs> Czemu tak? Nie wiem, ale ten magnetofon trzeba zrobić, bo to kultowa maszyna. Amplituner tego gabarytu. Jestem w totalnym szoku, jak go zobaczyłem, bo się nie spodziewałem, że P W osiemdziesiąt dziesięć jeszcze do tego ktoś wepcha <laughs> tuner radiowy. Więc już niedługo. Do zobaczenia, słuchajcie. Miłego przyszłego tygodnia.
Bejse huchen, bejse huchen.